Dzisiejszym filmem zaczynamy ważki temat strojenia wzmacniaczy do systemów głośnikowych Audio System. Szczególnie ważne jest to w przypadku zestawów dedykowanych do BMW, trójdrożnych zestawów dedykowanych do BMW, dlatego że takie zestawy trójdrożne są zestawami półaktywnymi, czyli takimi zestawami, gdzie głośnik średnio i wysokotonowy pracują na jednym kanale, a głośnik basowy na drugim osobnym kanale z osobnymi filtrami. I tak też jest to zrealizowane na przykładzie wzmacniacza X80.4D, bardzo wysokiej jakości wzmacniacza w klasie D, jak nazwa wskazuje, gdzie mamy cztery kanały głośnikowe, channel 1, channel 2, może przybliżę, channel 3 i channel 4. Montując taki zestaw dedykowany do BMW i podłączając go pod czterokanałowy wzmacniacz, żeby zachować porządek i żeby potem przy strojeniu nie było wątpliwości, co i jak zostało ustawione, zawsze trzymamy się takiego schematu, że kanały 1 i 2 podłączamy pod głośniki w drzwiach, czyli głośniki średnio i wysokotonowe, a kanały 3 i 4 pod głośniki basowe podfotelowe. I też dla porządku channel 1 to głośniki lewe przednie, channel 2 prawe przednie, channel 3 lewy subwoofer podfotelowy, channel 4 prawy subwoofer podfotelowy. Najprostszą sytuacją, ale też oczywiście wcale nie tak do końca prostą, jest kiedy podłączamy się do BMW serii E, F w standardowej, najtańszej instalacji Basis, czyli takiej bez wzmacniacza, gdzie mamy po prostu zwykłe fabryczne radio, które ma cztery kanały, tak jak zwykły Pioneer czy Sony, gdzie mamy po prostu czterokanałowe radio, gdzie z radia wychodzą cztery pary przewodów na cztery głośniki, tylko że te przednie kanały są rozgałęzione na głośniki wysokotonowo, średniotonowe i na głośniki basowe. Po czym rozróżniamy tą wersję Basis? Po tym, że nie ma tweeterów, nie ma gwizdków w trójkąciku przy lusterku, tylko jest sam głośnik średniotonowy w przednich drzwiach. I jak już podzieliliśmy sobie pasma, tak, podzieliliśmy sobie to, że kanały 1, 2 zasilają nam głośniki średnie, średniotonowe i wysokotonowe, a kanały 3, 4 zasilają nam subwoofery. Możemy sobie podzielić pasmo. Jak to robimy?
Pierwsze co to w przypadku podłączenia pod fabryczne radio używamy kostki, nie cinczy, które służą do podłączenia radia, które jest wyposażone w złącze RCA, tylko używamy tej wiązki, która tutaj przechodzi do tej kostki. Tutaj też jest to podzielone na kanał 1, 2, 3, 4. Pokazuję akurat odwrotnie. 4, 3, 2, 1. I teraz tak, ustawiamy, ponieważ sygnał bierzemy tylko z przednich kanałów, podłączamy się tylko pod przednie kanały fabrycznego radia. Wciskamy przycisk 2.4 Channel. W tym momencie sygnał, który pobieramy z kanałów 1, 2 z wyjść przednich głośników fabrycznego radia, ten sygnał jest rozgałęziany na wszystkie cztery kanały, czyli po prostu mamy z dwóch sklonowany na cztery. Czyli zarówno w kanale 1, jak i w kanale 3 mamy ten sam sygnał, w kanale 2 i w kanale 4 mamy też ten sam sygnał, czyli w kanale 1, 1, 3 mamy lewy, w kanale 2 i 4 mamy prawy sygnał. Ok, zaczynamy od poziomu gain. Wszystkie wzmacniacze audiosystemu mają wspólną cechę. Kiedy podłączamy podłączamy sygnał z radia, które ma cincze, ma RCA, czyli jakiegoś Pioniera, Kenwooda itp., wtedy możemy wykorzystać pełny zakres wzmocnienia. Natomiast kiedy podłączamy wzmacniacz po wyjściach wysokonapięciowych high level, czułość tego wejścia jest o wiele, o wiele większa i wtedy wykorzystujemy tylko pierwszą, nawet nie ćwiartkę, tylko 1/5 obrotu, czyli musimy skręcić potencjometr maksymalnie w lewo na minimum. Minimum jest stosunkowo jako 4 V, czyli przeciwnie do wskazówek zegara skręcamy obydwa potencjometry gain. Potem w trakcie strojenia możemy delikatnie odkręcić, ale nigdy nie na maksa, bo wtedy przesterujemy sprzęt, będziemy mieli potworne zniekształcenia i nie będzie dobrego dźwięku. Co więcej, spalimy sobie głośniki po jakimś czasie. Ten maksymalny poziom to jest 1/5 obrotu. 1/5, 1/4 maksymalnie obrotu. To jest odpowiedni poziom przy podpięciu się pod wejście high level. Ustawiamy teraz górę, czyli sygnał dla głośników średnio- i wysokotonowych.
Wciskamy złącze, wciskamy przycisk HPF. Sprawdzamy tylko, że ten mnożnik razy 15 ma być wyłączony, wyciśnięty, ma być off. Ma być wciśnięty HPF i ustawiamy wartość tego HPF-u mniej więcej na połowę skali, czyli skręcamy na minimum, skręcamy na minimum, tu pokazuje nam strzałeczka minimum, więc się nie da skręcić w lewo, przeciwnie wskazówek zegara, i potem odkręcamy tak, żeby śrubokręt nam pokazywał. Przekręcamy to minimalnie, minimalnie, no nieco powyżej połowy. To będzie taka wartość optymalna. Tak jakby na godzinę pierwszą, można by powiedzieć. Ten potencjometr ma być. Teraz LPF ma być wyłączony, tego nie włączamy. Przechodzimy do tej sekcji, która ma nam zasilać głośniki subwooferowe. Tu jest ciekawsza sytuacja. Musimy mianowicie włączyć filtry obydwu rodzajów. Filtr dolnoprzepustowy, czyli taki, który wycina głębokie basy, czyli włączamy LPF. Filtr dolnoprzepustowy wycina nam, pomyliłem się przed chwileczką, powiedziałem odwrotnie niż myślałem, to znaczy wycina nam tony wysokie i średnie, a przepuszcza tylko basy. I ustawiamy ten zakres tego filtru na mniej więcej połowę. I tak to jest ustawione. Mnożnik razy 10 ma być wyłączony. Ale musimy też włączyć filtr górnoprzepustowy, HPF. Po co? Po to, żeby wyciąć zbyt głęboki bas, który przesterowywałby głośniki o średnicy 8 cali, subwooferowe. Więc ten filtr również musi być włączony, z tym, że musi być ustawiony na ciupineczkę poniżej minimum, czyli skręcamy na maksymalnie w lewo, przeciwnie wskazówek zegara i delikatnie, dosłownie o milimetr, może 1,5 milimetra podnosimy. Patrzymy, że ten mnożnik ma być wyłączony, wyciśnięty. Nie wciśnięty, tylko wyciśnięty. I mamy zestrojony sprzęt na początek do grania. Potem tylko delikatnie już regulujemy sobie poziomami, ale to tak w zakresie właśnie tych 1-2 mm maksymalnie. Wracamy jeszcze chwileczkę do tyłu wzmacniacza, bo tutaj jest też ciekawa rzecz. To jest przełącznik detekcji sygnału. Jeśli podłączamy wzmacniacz pod radio samochodowe, fabryczne czy niefabryczne, które ma końcówkę mocy analogową, tak jest w przypadku BMW, to ten przełącznik ma być wyciśnięty, czyli ma być off, off, wyciśnięty, ma sterczeć. W przypadku, kiedy taki wzmacniacz podłączamy pod cyfrową końcówkę mocy, Na przykład w jakichś najnowszych Audi z systemem Bang & Olufsen, czy w BMW z systemem Harman Kardon, gdzie mamy cyfrowy wzmacniacz. Wtedy potrzebna jest detekcja sygnału, czyli wykrywanie napięcia przemiennego, wykrywanie sygnału dźwięku, ale to ma wadę, bo to się załącza z opóźnieniem. Natomiast ta funkcja BTL wykrywa napięcie offsetowe na końcówce mocy, zmostkowanej końcówce mocy radia samochodowego i załącza się od razu w momencie, w którym się radio uruchamia, czyli najczęściej po otworzeniu samochodu z kluczyka. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Wzmacniacz wyłącza się w BMW, wyłącza się samoczynnie po wyłączeniu się fabrycznego radia. Fabryczne radio wyłącza się nawet 5 minut po zamknięciu samochodu. Po prostu przez tyle czasu jeszcze trwają różne procedury sieci CAN w samochodzie, które nie pozwalają radiu wyłączyć się. To tyle co do strojenia sprzętu. Podłączamy po prostu głośniki średnio wysokotonowe do kanałów 1, 2, głośniki basowe do kanałów 3, 3, 4 i mamy piękny, soczysty, mocny, mocny dźwięk.